Cześć wszystkim! Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku odnośnie odznaki jeżdżę konno. Tym razem przed nami opieka stajenna.
Podchodzimy do konia, witając się z nim, szczególnie jeżeli jest ustawiony do nas tyłem. Otwieramy drzwi, wchodzimy do boksu. I jeszcze raz tak się witamy, tym razem już nie głosowo, a głaszcząc konika. Nakładamy mu tak delikatnie kantar, przez uszy tak delikatnie przekładamy, nie ciągniemy, poprawiamy wszystko, zapinamy, dopinamy uwiąz, otwieramy dopiero teraz szeroko drzwi, drzwi były domknięte tak, żeby koń nie wyszedł i wyprowadzamy konia z boksu. Pokażę Wam dwa sposoby na wiązanie konia. Pierwszy jest taki, że od razu robimy pętelkę, przekładamy przez miejsce tak, gdzie będziemy wiązać konia i końcówką uwiązu robimy pętelki, tak? Technika jest taka, żeby jednym pociągnięciem konia rozwiązać, tak? O to chodzi w węźle bezpieczeństwa. Druga technika jest taka, że przekładamy cały uwiąz przez miejsce, gdzie się przywiązać i dopiero teraz robimy pętelki. I tutaj pokazuję Wam też taki trik, żeby przesadzić końcówkę całkowicie, żeby koń się sam nie mógł rozwiązać.
No to tak, kiedy konia już mamy wyciągniętego z boksu i przywiązanego, chyba że będziemy robić to w boksie. E, u nas są akurat w stajni takie boczne uwiązy, tak? Ale pokażę Wam również, jak zrobić taki węzeł bezpieczeństwa. Jeżeli traficie na konika, który ma derkę, tak jak kana, no to oczywiście najpierw zdejmujemy derkę, tak, przed y, czyszczeniem konia. Myślę, że to jest dosyć y, oczywiste. Tu też warto, słuchajcie, jeżeli konika macie właśnie tak na korytarzu przypiętego, albo chodzić dookoła niego przed tak szyją, albo jeżeli za zadem, no to albo ręka na zadzie, albo daleko. Chociaż no myślę, że już lepsza byłaby ta ręka na zadzie, niż jeżeli chodzenie daleko, a w ogóle najlepsze właśnie byłoby przechodzenie z przodu, tak? To są po prostu takie małe kwestie bezpieczeństwa, które no z reguły są niestety trochę omijane, ale myślę, że warto o nich pamiętać właśnie przy zdawaniu takich odznak, no bo egzaminatorzy, słuchajcie, patrzy się na takie, tak, pomniejsze e, rzeczy. Więc tak, kiedy konika mamy już bez derki, jeżeli na takiego traficie, w każdym razie bierzemy sobie e, szczotki. Ogólnie raczej będziecie mieli trzy podstawowe, czyli zgrzebą, twarda szczotka, kartacz, miękka szczotka i kopystka. A jeżeli u Was w stajni, tak, czy w stajni, w której zdajecie, a również czyści się ogon, grzywę, mamy szczotkę do czyszczenia ogona i grzywy. Pamiętajcie, żeby opisywać swoje czynności, które robicie, czyli biorąc twardą szczotkę, tak, od której zaczynamy, można, słuchajcie, w ogóle od razu, ja sobie odłożę na dół kopystkę i szczotkę do grzywy ogona, mieć w jednym ręku twardą szczotkę, w drugim ręku miękką szczotkę I zaczynamy od twardej szczotki. Twarda szczotka służy nam do tego, żeby zdjąć z konia wszelkie zaklejki. Czy to od błota, czy to od potu, yy, nie wiem, gdzieś tam jakaś słoma czasem się przyczepi, czy tam dwójeczka konia. Po to służy nam twarda szczotka. To tak, pamiętajcie, wszystko mówimy dla egzaminatora, tak? Fajnie, jakby będziecie tacy, wiecie, rozgadani, wszystko mówimy oczywiście, wiecie, swoimi słowami. Konika całego taką, tak, szczotką e, czyścimy. E, z włosem, prawda? Zaczynamy tak od szyi, przez grzbiet, pod brzuszkiem. Potem można od razu, prawda, miękką szczotką. Miękka szczotka służy do wyczesania kurzu lub tak jak teraz jesteśmy w okresie wiosennym, kiedy te konie nam linieją, do zdarcia jakiegoś tam nadmiaru, prawda, sierści, tak? Grzywa, słuchajcie, pamiętajcie, też ją troszkę do góry podnoście, tak? Nawet jeżeli koń ma krótką, zdarza się, że i tam jest pod spodem brudny, więc warto. Co kilka ruchów, miękką szczotkę przecieramy, prawda? Pamiętajcie też, kolejna ważna sprawa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, nie kucamy przy koniu. Ja wiem, że to jest częste, ja się przyznaję, ja sama to robię, pomimo tego, że konia znam. Ale to jest jednak żywe zwierzę, nie wiadomo co zrobi. I szczególnie, słuchajcie, w egzaminie, no nie kucamy i nie siedzimy tutaj gdzieś, wiecie, nie zaglądamy, nie przechodzimy pod jego brzuchem. <laughs> No bo no, to jest tak, tak naprawdę niebezpieczne, więc jeżeli czyścimy tak dolne części, tak jak nogi konia, po prostu się pochylamy, prawda? Więc całego takiego konika, słuchajcie, czyścimy twardą i miękką szczotką. Można oczywiście przetrzeć tak ręką zwykłą, tak po koniu sprawdzić, czy już jest gładki, prawda? Jeżeli jest gładki, znaczy, że jest czysty. Kana ma grzywę z dwóch stron, muszę sobie z dwóch ją e, podnieść. Ona jest ogólnie raczej czystym koniem i nawet jak stoi, no szczególnie jak stoi w derdze, więc to jakby nie mam dużo do czyszczenia, ale co ja wam mówię, wszystko dokładnie, chociaż w miarę dokładnie pokazać, jak to właśnie, słuchajcie, wygląda. I tak, też dopowiem, słuchajcie, ja na przykład widziałam egzaminy na jeżdżę konno w miejscach, znaczy w miejscu w sumie, gdzie na przykład do jednego konia były dopisane dwie lub trzy osoby. Słuchajcie, w takim, e, takim razie tam, na przykład w tamtej stajni, było coś takiego, że egzaminator prosił, że na przykład e, przykładowo była, nie wiem, Julka, Hania i Alicja, to Julkę prosił o nałożenie kantara, przywiązanie konia. Alicja o wyczyszczenie sierści konia, a tą Hanię o wyczyszczenie kopyt, tak? Przykładowo. Mm, I w ten sposób tak je egzaminował. No jeżeli będziecie same przy koniu, no będziecie musieli wszystko zrobić same, tak? Dalej, słuchajcie, jeżeli sierść mamy czystą, przechodzimy do kopystki. Kopystka, jak wiemy, ma metalową część i tą szczotkową.
Pamiętajcie, żeby metalowej części nie wsadzać w strzałkę. Ja Wam też to tak pokażę na filmiku, bo to też tak budowę konia będziemy musieli sobie powiedzieć. E, tutaj tak przy czyszczeniu, przy siodłaniu zrobimy tak od razu budowę siodła, ogłowia. Budowę konia zrobię Wam e, osobno już, <laughs> inaczej ustawię po prostu kamerę. Tak samo budowę kopyta, bo o tym też egzaminator może Was zapytać. Albo powie, powie całą budowę konia, e, albo powie Wam na przykład, pokaż, gdzie koń ma ganasze, tak? Przykładowo, ganasze to jest tutaj, tak, policzek. E, przykładowo, e, raczej też od razu mówię, nie będzie takiej sytuacji, że egzaminator e, Was e, podpyta takim podchwytliwym pytaniem, czyli gdzie koń ma obojczyk. To jest dosyć podchwytliwe pytanie. Dużo osób uważa, że gdzieś, no tu tak, tak jak my mamy, tak, obojczyk gdzieś tu bliżej, tak, łopatek tej naszej, tak, piersi tu z przodu. E, konie obojczyka w ogóle nie mają, więc to też pamiętajcie. Ale raczej nie powinien Was egzaminator, mówię, podchwytliwie pytać. W ogóle nie powinien Was pytać o rzeczy, których nie ma zawartych w tym takim ogólnym zestawieniu z P Z J. O tym też sobie, słuchajcie, powiemy, ale już nawet jak nie w stajni, to gdzieś tam osobno zobaczę jeszcze, jak mi to wyjdzie. I tak, jeżeli chodzi o czyszczenie kopyt, warto to też robić w dobrej kolejności. Czyli zaczynamy od prawego przodu, bo robimy to, przepraszam, od lewego przodu. <laughs> Moja ta, <laughs> zakręciłam się. Od lewego przodu robimy to, słuchajcie, jakby odwrotnie do wskazówek e, zegara, tak? Kładziemy tak rękę na łopatce, delikatnie już dociskając konia tak na drugą stronę, prosimy go tak o podniesienie nóżki. Nóżkę podnosimy i tak jak mówiłam, później Wam tak pokażę budowę kopyta, ale no tą metalową częścią tak wydłubujemy największe syfy i szczotką potem docieramy mm, resztę rzeczy, tak? Tak samo tył, no jak widzicie, kanała pięknie podaje nóżki, ja praktycznie, że nie muszę e, nic e, robić. Jeżeli chodzi o tyły, możecie sobie, słuchajcie, wspomóc się e, kolanem, tak? Czyli oprzeć sobie nogę końską o swoje kolanko. Hop, jeszcze jedna. O, super. Kopytka też mamy czyste. Oczywiście, wiecie, ja to robię tak, jak ja widziałam egzaminy i te wszystkie rzeczy. E, różne stajnie różnie mogą być, tak? Jeżeli jesteście w jakiejś tam stajni szykowani, oni wam mówią, żeby tak robić, to to tak róbcie, bo oni wiedzą, że potem tak egzaminator, tak? Będzie was przepytywał, odpytywał. I teraz mówię, ostatnia rzecz, tak, po e, kopytach to jest ogon, grzywa. Tak, warto rozczesać, jeżeli mamy szczotkę, tak, do tego przeznaczoną. Jeżeli, słuchajcie, nie będziemy mieli szczotki do grzywy ogona, tak, bo dana stajnia tego nie używa, dużo stajni tego nie używa ze względu na to, że dużo dzieci <laughs> tak czyści ogony, że <laughs> potem konie nie mają tych ogonów. E, to słuchajcie, całą taką kawałki słomy siana, wyjmijcie to tak z ogona e, konia, No bo to jest też brud, tak? Który powinniśmy z konika naszego e, usunąć. Dobra, idę przestawić ją kamerę teraz na siodłanko.
Jeżeli chodzi o czyszczenie kopyta, no to metalową częścią czyścimy tylko i wyłącznie rowki strzałkowe. Strzałki się staramy nie czyścić, jeżeli już bardzo musimy, to bardzo delikatnie, ze względu na to, że jeżeli za mocno tam naciśniemy, no to konia to zaboli, tak? E, więc mówię, metalową częścią same rowki, a potem szczotką już zmiatamy ostatnie brudy z kopytka.
Przedni łęk, siedzisko, tylny łęk, skrzydełko, tybinka. Po podniesieniu tybinki mamy podtybinkę, u mnie jest ona w dwóch częściach takich mniejszych. Te trzy paski to są przystuły, do których dopinamy popręg. Tutaj mamy dwie poduszki kolanowe, puślisko, na którym zawieszone jest strzemię. Pasek potyliczny, naczółek, paski policzkowe, nachrapnik, skośnik, wędzidło, do którego dopinamy wodze i podgardle. I zaraz pokażę Wam jeszcze w zwykłym ogłowiu, już nie meksykańskim, będzie Wam troszkę łatwiej, tak? Czyli znowu mamy to samo. Pasek potyliczny, naczółek, paski policzkowe, podgardle. Tutaj mamy nachrapnik, do którego może być dołączony skośnik. Tak, wędzidło. No i wodzę tak w tym ogłowiu mam oddzielnie, więc tutaj tak Wam tak pokażę.
Dobra, teraz słuchajcie, przejdziemy sobie już do siodłania e, konia. Zaczynamy oczywiście od czapraka, który mam e, z drugiej strony. Przejdę tak jak trzeba przed. Sorry, ale się e, zmieniłam nowy czaprak, <laughs> żeby był ładny, czysty i nie ten. E, ogólnie przyjęło się, słuchajcie, tak, że siodłamy konika z jego lewej strony. I tak róbcie na egzaminie. Ja na przykład jestem zdania, żeby i siodłać z prawej, i tak samo wsiadać z prawej, i zsiadać z prawej, no bo jeżeli ktoś według mnie jest tak mocno zaparty na tą lewą stronę, to ja mu bardzo często mówię, czy w takim bądź razie czyści też konia tylko z lewej strony, tak? Więc no ogólnie fajnie, jak koń to umie z dwóch stron, no ale na egzaminie, że się przyjęło z lewej strony, lub róbcie to, prawda, z lewej strony. Więc tak, zaczynamy sobie, słuchajcie, od czapraka, tak, który układamy tutaj, tak, na grzbiecie konia. Najlepiej tak w miejscu już, w którym w miarę powinien być, tak? Jeżeli konik nosi jakąś podkładkę, czy też e, żel, Mm, to też nakładamy. Ja już tu właśnie biorę dla Was podkładkę do ręki. No ja mam, bo ja lubię futerko, więc tak mam, słuchajcie, <laughs> domierzone siodełko, żebym mogła to futerko mieć. Lubię jednak, jak wystaje. Nakładamy to tak na konia. Są konie tak, które na przykład jak noszą żele, to w ogóle żele nakładają pod czaprak, ale to już mówię, to już jest taka indywidualność, to jak już będziecie w jakiejś stajni, oni Wam na pewno o tym powiedzą i warto to, mówię, robić tak jak mówię, też jest tak, bo niektóre konie, mówię, tak właśnie potrzebują. Potem już bierzemy tak siodełko, no i zarzucamy je delikatnie na nasz grzbiet konia, tak, na czaprak, na podkładkę. Tutaj potem, słuchajcie, robimy sobie taki tunel, żeby nasza ręka mogła tutaj swobodnie wejść. Bo kwestia tego, że tam nic nie było, słuchajcie, pozaciskane, bo szkoda, żeby naszego konika poobcierało. Wszystkie, jeżeli e, podkładka i czaprak ma e, paski. E, zapinamy, tak, żeby to nigdzie nam, słuchajcie, nie e, latało, tak? Nie latało to raz, a dwa, żeby jednak była bezpieczeństwo, że ten czaprak czy podkładka nam się spod siodła nie wyślizgnie. Ale też, słuchajcie, wszystko sprawdzamy, czy wszystko jest na pewno równo, czy nigdzie się nie zawinęło. No moje siodełko, że jest nowe, no to nie ma opcji, że ono mi się, słuchajcie, zawinie e, tutaj tak pod siebie, ale no niektóre konie, siodła, które są już trochę no pozużywane, tak jak w większości tak szkółek, one się mogą zawinąć, patrzcie też na to, tak, czy nie macie go zawiniętego, bo mówię, szkoda, żeby e, potem e, gdzieś tam tego konia obetrzeć, albo w ogóle tak egzaminator zobaczy, tak, żebyście nie zauważyli, że siodło e, jest zakręcone, tak, że tego konia może nam e, uwierć, tak. Z drugiej strony również idziemy, patrzymy na wszystko, tak, czy wszystko jest na pewno dobrze i równo zrobione i przy okazji można sobie wziąć, prawda, popręg. Jeżeli macie popręg, e, gdzie z jednej strony macie gumy, z drugiej tych gum nie macie, no to oczywiście gumy są z lewej strony, z prawej jest bez gum, no i wtedy tak od tej prawej strony bez gum zaczynacie. Jeżeli popręg jest już tak dopięty do siodła, bo są też takie stajnie, że proszę, żeby popręg był cały czas dopięty do siodła, oto słuchajcie, tylko delikatnie, prawda, ten popręg zsuwamy, przewlekamy też przez szlufkę, co ja Wam zaraz tak pokażę z e, drugiej strony, tak, i zapinamy, tak. No to ja już ładnie to zapinam. Dobra. Pamiętamy, nie kucamy, tak? Będę o tym przypominać. Schylamy się tak i zapinamy sobie z drugiej strony. I to trochę potrwa, bo mam, mówię, nowe siodło, nowy popręg musiałam też to kupić. I to jest jeszcze, słuchajcie, no nie do końca u mnie e, Rozciągnięte tak jak trzeba, więc troszkę mi się ciężej mi się to zapina, ale wszystko się pięknie zapina, tak? Wszystko jest dopasowane. I hop, tak, zapinamy. Na razie popręg zapinamy tak, żeby siodełko nam się po prostu, prawda, trzymało na grzbiecie, tak? Nie uciskamy tego konia nie wiadomo jak, ale też nie robimy tej przestrzeni, że na luzie tym popręgiem będziemy sobie e, majtać, prawda? Siodło ma się, prawda, stabilnie trzymać. Jeżeli chodzi tak, prawda, też o ułożenie siodła, to zapomniałam powiedzieć. Patrzcie też oczywiście na nogi, to jest Wam pokażę taki sposób, e, żeby troszkę też patrzeć na nogi, tak, czy koń nie ma za bardzo z przodu albo z tyłu, tak, danej nogi. Tutaj koń ma, prawda, łopatkę, gdyby nie wiedział. Tu jest przedni łęk i też, słuchajcie, oprócz nóg musicie patrzeć, jakie macie siodło. Ja mam, słuchajcie, w obecnej chwili siodło skokowe, więc moja tybinka będzie trochę bardziej z przodu, więc też nie jestem w stanie, bo to jest taki sposób, że wiecie, zaczyna się tybinka, kończy się łopatka, tak, po takiej linii prostej i tu wiemy, że siodło leży w dobrym miejscu. U mnie, mówię, ta tybinka będzie troszkę bardziej z przodu, no mówię ze względu na to, że ja mam siodełko skokowe, więc ta tybinka jest tak naturalnie bardziej z przodu usadzona. Drugim sposobem, tak, jest założenie tego siodełka trochę wyżej, zjechanie, ono też się nam, prawda, klinuje w e, dobrym miejscu, tak? Więc e, w ten sposób mamy, prawda, konika osiodłanego. Jeszcze zostaje nam, słuchajcie, ogłowie. Ja mam akurat e, ogłowie z napierśnikiem, tak, e, z wytokiem, więc ja już Wam też pokażę, jak to wszystko ładnie pozapinać. I tak, u mnie, że konie, słuchajcie, zapięte tak na dwa uwiązy, to ja odpinam tylko jeden. Spokojnie go sobie w miarę odkładam, także tak nie rzucajcie. Najpierw zakładam wodzę razem z napierśnikiem na szyję konia. Kwestia tego, żeby konik nam nie zwiał, kiedy właśnie teraz zdejmiemy takiemu konikowi e, kantarek, tak? Mamy go po prostu cały czas ze sobą, nie ma możliwości, że ten konik nam, sorry, ucieknie, walnęłam skrzynkę. Tak, stajemy oczywiście z lewej strony konika, prawa ręka idzie, mam nadzieję, że mnie widać, jak coś to ja się tak z kanusią przesunę, pod szyjką konia u góry. Chwyta wszystkie paski i ja lubię sobie na małym palcu w ogóle powiesić na chrapnik. Lewa ręka podaje do pyska konia wędzidło. Jeżeli nie chce sam wziąć, tutaj koń ma miejsce zwane diastemą. Tutaj nie ma zębów, to można w miarę bezpiecznie, mówię w miarę bezpiecznie, bo to jest jednak koń, żywe stworzenie. Wsadzić kciuka, docisnąć, konik nam otworzy pysio. Najpierw jedno uszko, fajnie jak zaczniecie od tego zewnętrznego, potem drugie uszko. Ich, słuchajcie, można normalnie, delikatnie sobie zgiąć, konika to nie boli. Jeżeli zaczniemy je szarpać, tak, wtedy boli. Nachrapnik wsadzamy oczywiście pod paski policzkowe. Zaraz sobie omówimy budowę ogłowia. Chciałam po prostu ją omówić już na koniu, ze względu na to, że będzie po prostu troszkę łatwiej to wszystko widać. Akurat moja kobyła nosi meksykankę. Mam też zwykłą ogłowie, więc też na zwykłym wam ogłowiu potem wszystko pokażę, tak? Pod gardle zapinamy tak, żeby dosyć luźno mieściła nam się tutaj pięść. Tylko pięść w ten sposób, a nie tak jak czasem robią ludzie, że po prostu zamykają rękę na pasku yy, podgardlanym. No bo tak naprawdę wtedy mieszczą nam się cztery palce, prawda, nie pięść. Szlufki, słuchajcie, patrzymy, ładnie wsadzamy, tak? Nachrapnik, jak już jest tam przełożony, zapinamy tak, żeby dosyć ciasno mieściły nam się dwa palce. Tak. Bardzo też często też, słuchajcie, już te ogłowia u tych koni są tak wyrobione, że po prostu widać, na którą dziurkę zapiąć, tak, więc nie ma problemu. No i jeżeli konik ma, tak, to też skośnik. Kanuś akurat ma, tak, no to jest Meksykanka, ona ma naturalnie wbudowany skośnik. Zapinamy. No skośnik się ogólnie zapina, tak, dosyć ciasno, ale patrzymy też tak, żeby tego konika, słuchajcie, nie udusić, tak. Potem jeszcze zostaje nam dopięcie sobie e, całego napierśnika, tak. To jest ogólnie wytok, to co tutaj się tak do wodzy napina, jest pod, e, dopięte do napierśnika. To są paski, tak, ja mam akurat, słuchajcie, zwykły napierśnik trzypunktowy, tak, czyli z jednej i z drugiej strony jest taki pasek, który tutaj dopinamy do tego kółeczka, tak, w siodełku. No i tak, to co będzie trzeba przebrać przez popręg, czyli no akurat w moim przypadku, że ja nie mam popręgu tego zwykłego, bo ten z fartuchem do skoków mam karabinczyk, więc mogę sobie po prostu zapiąć, ale że tego nie mam, no to tutaj muszę sobie, wiecie, rozpiąć z powrotem mm, popręg, przełożyć i zapiąć e, na powrót, tak, e, popręg. Może się też zdarzyć, na przykład będziecie mieli sam napierśnik, bez wytoku, to wtedy jest troszkę łatwiej, bo już przy nakładaniu tak naprawdę siodełka możecie ten napierśnik sam e, włożyć, tak, już na szyję konia i wtedy już od razu sobie zapniecie, tak. No ale jeżeli macie wytok, no to raczej tak w tej e, kolejności, tak. No i konika, słuchajcie, mamy gotowego, tak, do jazdy na część praktyczną. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam. Jak coś mi się przypomni, to oczywiście to dogram. Mam nadzieję, że w miarę jasno. Też jak będziecie mieli pytania, to mówcie. No i zaraz, słuchajcie, idziemy na część praktyczną, tak? Coś tam wam pokażę też z jazdy, bo staram się to w miarę nagrać, no ale jak widzicie, jestem sama, więc nie mam nie wiadomo jakiej możliwości, e, <laughs> wiecie, operowania kamerą, więc najprawdopodobniej też postawię kamerę w jednym w miarę widocznym miejscu i będę wam się starać te elementy jeździć, tak? Tam nie ma, wiecie, trudnych elementów, tak naprawdę egzamin jeżdżę konno przebiega w zastępie. I tak, tu też zależy od stajni. Bo są stajnie, gdzie prowadzący zastęp będzie się zmieniał w trakcie egzaminu. Ja na przykład widziałam w stajni, gdzie się nie zmieniał, prawda, ten prowadzący. Każdy jechał jeden za drugim. Pamiętajcie przy tym, żeby mieć odstęp koń od konia w dobrej, prawda, odległości, żeby nie jechać mu tak za zadem, ale też żeby nie być pół okrążenia za tamtym koniem, prawda.
Yy, mamy do pokazania, słuchajcie, wstęp, tak, zwykły, roboczy, kłus, jeżeli chodzi o kłus, anglezowany, ćwiczebny i półsiad, no i galop, jeżeli chodzi o galop, tak, no to widzicie, tak, zagalopowanie tak na dobrą nogę i galop w pełnym siadzie i galop w półsiadzie. Figury na ujeżdżalni, słuchajcie, podstawa. Koła, wolty, wężyk, zdarza się serpentyna. Może też być, że egzaminator poprosi Was o przejazd na drążkach. Nie ma ustalonego na jeżdżę konno przejazdu, tak jak jest to na boi i soi, o czym też sobie tak y, zrobimy oddzielny filmik, tak, o tych odznakach. Y, akurat w stajni, w której ja byłam, y, egzaminator na początku, jak tak ktoś wsiadał na konia, to no nie każdy znał, prawda, konia, na którym siedzi, niektórzy tak przyjeżdżali z zewnętrznych stajni. Na początku, wiecie, pokazywał taką w miarę trasę przejazdu, jak będziemy jechać, tak, czyli też zaczynaliśmy od wjazdu, prawda, na linię środkową, tam było zatrzymanie, ukłon, ruszenie, prawda, i wtedy mówił na przykład tak, tu C w prawo, gdzieś tam zakłusowanie, gdzieś tam koło, na przykład w półsiadzie, w anglezowanym, on to wszystko mówił, żeby tak wstępnie, wiecie, i sobie wyczuć konika, troszkę tak one się wtedy, prawda, rozgrzały. No i wtedy tak już on mówił tak, że słuchajcie, przystępujemy tak do już takiego normalnego egzaminu. E, oczywiście też tak, jak będziecie wsiadać zaraz tak na konia, pamiętajcie, dociągajcie popręg, żeby nie było, że wsiadacie tak na luźnym popręgu, czyli nasza ręka powinna wejść, ale dosyć ciasno, tak? Wtedy wiemy, że popręg jest dobry. Wstępnie ustawiamy sobie strzemiona, jak wsiądziemy, można się poprawić, tak? Nawet jak już kawałek się przejedziecie, poprosicie, tak? Bo to już to tak nie będzie część egzaminowa, tylko gdzieś tam się tak troszkę rozgrzewacie. Powiecie tak egzaminatorowi, czy nawet jeżeli, nie wiem, wiecie, po prostu ktoś, kto gdzieś tam was rozgrzewa, a wy już tylko wjeżdżacie tak na część egzaminową, tak, przepraszam, chciałabym sobie tak poprawić, nie ma problemu, poprawiacie, tak? Mówię, w stajni, w której w ogóle byłam, jak były przydzielone, nie wiem, po dwie czy po trzy osoby do konika, no to osoba, która siedziała na koniu, druga, kiedy czekała tak na swoją kolej do części praktycznej, no pomagała, prawda, tej osobie ustawić strzemiona, dociągnąć popręg, takie, wiecie, podstawowe rzeczy, żeby było łatwo, tak? Jeżeli chodzi też w ogóle o strój do odznak, nie ma wymogu jechania w białych bryczesach, w białej koszulce i we fraku. Nie ma czegoś takiego, też tak, koń wcale nie musi mieć białego czapraczka ani nic z tych rzeczy. My mamy być ubrani schludnie, prawda? Jeżeli chodzi o jeżdżę konno, nie musicie mieć w ogóle nawet sztylpów ani oficerek, czy tam czapsów, zwał jak zwał. E, na część jeżdżę konno można być bez. Z tego co wiem, na brąz i na srebro i na złoto już trzeba mieć czapsy albo chociaż oficerki. E, więc ja się też postaram, jak będę Wam nagrywać filmik o boi i soi i mniej więcej o soi, bo u nas będzie ciężko przejść, słuchajcie, część ujeżdżeniową, bo Kana nie umie wszystkich elementów, ale jakoś to wymyślę.
No to już postaram się oficerki przynieść, żeby wiecie, to ładnie wyglądało. Strój, mówię, schludny, tak? Przede wszystkim kask na głowie. Pamiętajcie, osoba do piętnastego roku życia, kamizelka ochronna. Ja mam zwykłą kamizelkę, no ale ja już jestem pełnoletnia, ja już tak nie muszę jeździć w kamizelkach, ale tak ta kamizelka ochronna, czy co najmniej tak ten żółwik do piętnastego roku życia włącznie musicie mieć, tak? Więc i to się zdaje się liczy rocznikowo, to nie było tak, że na przykład, nie wiem, w styczniu macie piętnastkę, już możecie sobie zdjąć kamizelki. Z tego co wiem, to dopiero jak macie szesnastkę, to możecie zdjąć, więc słuchajcie, miejcie. Zresztą warto zawsze mieć. Różne rzeczy się, prawda, na tych konikach dzieją. Ja na przykład ostatnio spadłam, pękło mi żebro yy, i no może gdybym miała kamizelkę, to może by mi nie pękło, no ale ja całe życie jeździłam z kamizelki i wiecie, no. Tak to bywa. Mnie trochę ominęły te obostrzenia kamizelkowe, ale miejcie, tak? Mówię, buty schludne, tak, wypastowane, jasne, że to już siedząc w stajni, one się trochę ubrudzą. Tak samo bryczesy, wiecie, schludne, czyste. Skarpetki tak można mieć jeździeckie. Koszulka tak schludna, mówię, nie ma tam wymogów o jakieś super piękne stroje, tak? Więc
Jeżeli chodzi o ochraniacze, to rzepy zawsze idą po zewnętrznej stronie nogi, ale musimy pamiętać, żeby nie nałożyć ochraniacza w ten sposób, ponieważ te rzepy nie mogą iść tam w stronę szyi, tylko te, które idą na bok, one zawsze idą w stronę zadu. I tak macie w takich właśnie skorupach i w tych ochraniaczach ujeżdżeniowych. Od góry nakładamy sobie ochraniacz, dociskamy go trochę i zsuwamy na dół. On nam się blokuje w dobrym miejscu. Zapinamy rzepy na tyle ciasno, żeby nam ochraniacz nie spadł i ochraniacz nam się trzyma. Jeżeli chodzi o owijki, to musimy je sobie zawinąć tak tutaj na całym nadpęciu. Ja zaczynam sobie troszkę wyżej, mniej więcej w tym miejscu, ponieważ po tym jak zrobię sobie cały obrót, tutaj zostaje mi taki koniuszek, który sobie zaginam i mam pewność, cześć kotku, mamy towarzysza. Cześć kocie, cześć. <laughs> Ja ci muszę kotka odepchnąć. Zawijamy tutaj tak, a tamten, mówię, ten jest po to, odejdź kotku, żeby nam owijka lepiej się trzymała, tak? Zawijamy ją sobie, staramy się, ja tak mniej więcej robię, żeby tak co pół, wiecie, tej owijki mniej więcej iść i potem wracamy, tak na pół owijki tak zawinąć i wracamy z powrotem na e, górę. No i potem e, zapinamy. <laughs> Ja mam teraz już, wiecie, trochę te owijki pomieszane, bo też fajnie jednak jak ten rzep idzie, wiecie, <laughs> w tą stronę tu. Tak, żeby on też jakby szedł w stronę zadu, że ja mam teraz już je, wiecie, no trochę pomieszane w owijkach, aż tak na to się uwagi nie zwraca. No to w ten sposób zapinamy i owijkę również macie zawiniętą.
Mam nadzieję, że wszystko jasno wytłumaczyłam i filmik Wam się podobał. Już niedługo wrzucę również filmik z części praktycznej na jeżdżę konno. Na dzisiaj to tyle. Cześć!